Do prokuratury okręgowej czy rejonowej?
Nie powiedział, tylko do prokuratury w Koszalinie.
Mhm. Wie pan co? Podam panu numer telefonu, bo wydaje mi się, że to będzie w prokuraturze rejonowej w Koszalinie. Gdyby jednak się okazało, że tam nie, to wtedy proszę tutaj spróbować do mnie jeszcze raz zadzwonić, tak?
No dobrze, a nie możecie od razu mnie sprawdzić za jednym zamachem?
No ja pana nie sprawdzę, bo mamy na dwie godziny wyłączony system.
Rozumiem, to jaki jest do rejonówki?
Yy, dziewięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery,
Tak. Tak.
dziewiętnaście, pięćset dziesięć.
Tak. I z kim tam rozmawiać?
Tam będzie, to, to jest numer telefonu do sekretariatu.
I co trzeba podać, żeby y, oni mnie sprawdzili?
Yy, no pewnie na pewno pana nazwisko, tak? Pana godność, imię i nazwisko. Myślę, że po tym będą mogli sprawdzić, czy coś takiego u nich tam widnieje.
Aha, okej. Dobrze, to ja podam. Ja pani podam też moje nazwisko. Nazywam się Artur Głowacki. Jak pani wpisze wyłącznie w Google Artur Głowacki, to pani bardzo dużo na mój temat wyskoczy. Bo dwa razy startowałem z tego regionu na prezydenta Polski.
Mhm.
Tylko się o mnie nie mówi, bo ja jestem osobą bezpartyjną i nikt nie będzie partyjnym robić pod górę, nie? Wie pani, o co chodzi.
Mhm. No rozumiem.
No. Artur, proszę, proszę sobie zapisać Artur Głowacki i od razu pani wyskakuje strona Artur Prezydent, Artur Głowacki i na przykład Tuczno dwadzieścia cztery kropka p l, bo jestem kandydatem w Tucznie.
No mówię, niech pan spróbuje tam zadzwonić.
I jako jedyny z pięciu mam stronę internetową.
Mhm.
Także na pewno znacie też pana y, Marka Mazura, bo nie jeden komitet mi rejestrował. No i tyle, no co. Sędzia sądu karnego, prawda? Zgadza się? No.
Chyba tak, tak.
No, no jak chyba?
No mówię, niech pan,
Okręgówka i nie wie, czy, czy sędzia sądu karnego to jest Marek Mazur? To wy nie wiecie?
niech pan spróbuje zadzwonić do prokuratury rejonowej w Koszalinie.
Do rejonówki dzwonię. Dobrze, dziękuję bardzo, pani miła. Do widzenia.
Proszę bardzo, do widzenia.
No, tak, tak można się dodzwonić do prokuratury okręgowej, to wysyłają do rejonowej. W rejonowej nikt nie odbiera. Mają wszystko gdzieś. Wiecie dlaczego? Może działają wirtualnie, siedzą w domu, bo takim prokurator polecił. Już tyle sygnałów jest, to nawet nie ma sensu z nimi rozmawiać, nie? Ale no cóż, zapraszam wszystkich na stronę w w w kropka tuczno dwadzieścia cztery kropka p l. Na pewno ciąg dalszy nastąpi.
Widzicie, jak to jest. Oni tylko jeżdżą, psują atmosferę, ale co do czego się dodzwonić do nich też nie można. W policji są konfidenci, którzy wykonują y, zadania PiSu, tak naprawdę są upolitycznieni od szpiku kości po same pięty, a prokuratura nie chodzi, jest za pięć, za pięć trzecia, piękny czwartek. Działają wirtualnie, nie? Tak jak Morawiecki nakazał, tak jest. A ja zapraszam ca- cały czas w w w kropka artur myślnik glowacki kropka p l. Zobaczcie, jakie tam są filmy. Dzwonimy w takim razie z powrotem do okręgówki w Koszalinie. Niech pani nam powie, bo przecież system jest ten sam. Wszystko widzą w systemie. <laughs> Co, też już pani nie ma? No. Spakowała torebkę, po, poszła wcześniej na autobus, bo mąż czeka. No widzicie. Można się dodzwonić jedynie do delegatury pewnie w Koszalinie i powiem, co o nich myślę. O, dzwonią. No, jestem.
Rozmawiać czy nie?
No, mogę, mogę, mogę rozmawiać.
Proszę, proszę prokuratura.
Yy, poczekaj, ja oddzwonię. Yy, tak, yy, proszę panią, jest taka sprawa. My rozmawialiśmy przed chwileczką.
Tak?
Yy, Artur Głowacki z tej strony. I yy, dzwoniłem do rejonówki, tam już nikt nie odbiera.
Tak?
Myślałem, że już pani nie odbierze, bo tak długo to trwało. Ale wy normalnie pracujecie do piętnastej, chyba piętnaście, nie?
My w okresie pandemii pracujemy na dwie zmiany. Od siódmej do trzynastej trzydzieści i od czternastej do dwudziestej trzydzieści.
No rozumiem. A dlaczego? Z jakiego powodu to tak jest?
Z powodu pandemii.
No ja wiem, ale co ta pandemia daje, że, że nie wolno tak normalnie pracować?
No musi, musimy być podzieleni na dwie grupy, tak? Gdyby w jednej grupie coś się wydarzyło. To druga po prostu...
Rozumiem. No dobrze, nieważne. PiS zarządził, tak, tak robicie i... Ja proszę panią tylko tyle, że chciałem się dowiedzieć coś na swój temat. Nazywam się Artur Głowacki, żeby, żeby pani wrzuciła w system moje nazwisko i żeby to wyszło, czy prokuratura mnie ściga, czy nie ściga, bo ja już nie wiem, komu wierzyć, czy policji, czy komukolwiek, nie?
Jak ja, jak ja miałem umorzenie sprawy i oni za mną jeżdżą, ja dzwoniłem do Wałcza, mówią, faktycznie jest jedna sprawa umorzona i my panu wyślemy umorzenie, ale policjant mi mówi,
My w okresie pandemii pracujemy na dwie zmiany. Od siódmej do trzynastej trzydzieści i od czternastej do dwudziestej trzydzieści.
to już mi pani mówiła. Ja tylko chcę wiedzieć, no rozumiem, ale to już mi pani mówiła, ja tylko chcę wiedzieć coś w mojej sprawie.
Z powodu pandemii.
Artur Głowacki się nazywam.
Dobrze, musieli być podzieleni na dwie grupy, tak, żeby z jednej grupy coś się wydarzyło.
Jezu, to jest wojna elektroniczna już.
To druga po prostu.
Jesteście państwo świadkiem, że to jest wojna elektroniczna. To, o czym mówiłem, że do tego będzie dochodzić, że ta pani zaraz znowu zacznie powtarzać to samo. Gdzie te trzaski? Zaraz ta pani znowu powie, że tak pracujecie.
My w okresie pandemii pracujemy na dwie zmiany. Od siódmej do trzynastej trzydzieści i od czternastej do dwudziestej trzydzieści.
No. <laughs> Nie, no masło maślane. Ja się rozłączę jeszcze raz, bo naprawdę to jest woj- to jest wojna elektroniczna, to, to ja wiem.
Z powodu pandemii.
Masło maślane. Zobaczcie, jeszcze raz. Połączymy się. To jest tak okręgowa, okręgówka. <laughs> Co, już teraz nie odbiorą, czy znowu trzeba będzie czekać?
Proszę, prokuratura.
No jeszcze raz Artur Głowacki. Wie pani, się rozłączyło i pani powtarzała cały czas to samo. Jakiś... To już jest chyba wojna elektroniczna, nie?
Coś, coś się rozłączyło.
Dokładnie. To co, poda mi pani, yy, o co chodzi z Arturem Głowackim?
Dzień dobry, kierownik sekretariatu Emilia Okrucka z tej strony. Proszę pana, niestety nie możemy sprawdzić, bo mamy aktualizację systemu.
Dzień dobry.
Komputery są powyłączane.
Rozumiem. A jutro jak do pani zadzwonię?
Jutro może pan zadzwonić, ale niestety yy, przez telefon takich informacji nie udzielamy. Obowiązuje nas ochrona danych osobowych i ja nie mam stuprocentowej pewności, czy pan jest osobą, za którą się podaje.
Dobrze, jak ja podam...
A przez telefon tego nie mogę niestety zweryfikować, tak?
Rozumiem, rozumiem. Ja panią rozumiem, wszystko jest niby RODO i tak dalej, ale i tak informacje wyciekają z urzędów. Ja powiem tylko tyle. Ja się nazywam Artur Głowacki. Proszę sobie zapisać na karteczce.
Tak?
Artur Głowacki, mogę podać swój PESEL, mogę podać swój N I P, mogę podać pięć moich telefonów. Ja pracuję za granicą i naprawdę czas mi jest drogi. Natomiast to, co się ostatnio wydarzyło w mojej wsi koło Wałcza w Piecniku, to po prostu y, jak ja z tymi policjantami nie zrobię porządku, to, to chyba prezydent Duda zrobi z nimi porządek, nie? Albo Błaszczak. W każdym bądź razie yy, o co mi chodzi? Oni mi przekazali, że ja mam się stawić do prokuratury, ale przyjdzie pismo. Natomiast zadzwoniłem do prokuratury yy, tutaj w Wałczu i powiedzieli mi, że to dotyczy sprawa umorzenia z szóstego, która, sprawy, którą ja wniosłem, bo mi zniszczono Mercedesa.
Tak?
Yy, I to była sprawa zgłaszana przeze mnie szóstego grudnia. Raz, że byli do mnie agresywni, bo startuję w Tuczni na burmistrza, to jeszcze cała wieś się zleciała, bo już od razu Głowacki coś nabroił albo może przestępca. I to mi po prostu uniemożliwiło zebranie podpisów, nie? Bo, bo to się roznosi, to jest wiocha, nie? Cały ten region to w ogóle, wie pani, psy dupami szczekają, jak to się mówi, ale tak naprawdę jeszcze gazeta dołożyła swoje, a wiadomo, że pisowcy obstawili swojego burmistrza i on też startuje, nie? W Tucznie. Także znam się też z panem Markiem Mazurem bardzo dobrze, komisarzem, sędziem, sędzią sądu karnego.
Mhm.
I chciałbym po prostu wyjaśnić tą sprawę, bo, no bo nic innego mi nie pozostaje, jak wnieść to po prostu jako protest wyborczy, nie?
Wie pan co, to ja może panu podpowiem. Może pan złoży jakąś y, albo do nas pismo zapytanie, albo jeżeli nie podobają się panu działania policji, może pan złożyć skargę na działania policji, tak?
No rozumiem, rozumiem. No to, to nie ma problemu, nie? Tylko że to będzie trwało wyjaśnianie, oni tak czy inaczej wybielą się. Ale dobra, to ja, ja napiszę na przykład do was, a wy skierujecie według uznania albo według właściwości, prawda? Bo tak to się...
Dokładnie. Niech pan się do nas zwróci na piśmie, niech pan opisze, o co panu chodzi, z czym się pan nie zgadza albo co się panu nie podoba, żeby było wiadomo, tak? Z treści pisma. I wtedy już tutaj prokurator zdecyduje, czy my będziemy to rozpatrywać jako my, czy wyślemy to do y, innej jednostki prokuratury zgodnie z właściwością miejscową.
No dobra. Czyli tak, ja tytułuję list, bo ja napiszę z zagranicy. Bo ja, ja mam firmę...
Może pan napisać z zagranicy do nas na prokuraturę okręgową. Na stronie internetowej jest y, adres mailowy, może pan wysłać faksem, może pan wysłać mailem, jak panu pasuje, tak?
Czyli, czyli nawet mailowo też będziecie odpowiadać, czyli e-urząd.
Tak.
Dobrze, a normalnie jak listem wniosę, to prokuratura okręgowa, ulica jaka w Koszalinie?
Generała Władysława Andersa trzydzieści cztery A.
O, Władysława Andersa.
Jaki numer?
trzydzieści cztery A.
I poda pani...
siedemdziesiąt pięć dziewięćset pięćdziesiąt Koszalin.
Dobrze, to już mam. Yy, czy, czyli państwo, rozumiem, czyli państwo...
I proszę napisać do nas pismo, wysłać i będziemy panu odpowiadać wtedy, tak?
Dobrze, czyli państwo normalnie... Tak, czyli państwo normalnie jesteście w tym samym potężnym budynku jak komisarz wyborczy, delegatura P K W.
Tak, tylko nie to skrzydło.
Aha, rozumiem. A no, no to ja tam niedawno byłem praktycznie, jak zgłaszałem do tej fajnej sekretarki ten, tą, no, ten wniosek składałem o zarejestrowanie komitetu.
Bokiem do nas.
Zresztą nie, nie raz w tym budynku byłem, bo dziesięć lat temu też startowałem na burmistrza Wałcza. No, a potem po prostu zakładałem komitet w Gdańsku, ponownie startowałem do Wałcza i teraz akurat namówili mnie, żebym startował w Tucznie, no ale byłem teraz, niedawno wróciłem, nie? Raz, że było ciężko z ludźmi, bo to wszystko upartyjnione, ale no dobra, nieważne. Napiszę, jak tylko się zbiorę, zbiorę siły, trochę czasu, to napiszę do Państwa.
Bardzo proszę.
No, dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do, do widzenia, do, do widzenia.
Proszę bardzo, pozdrawiam, do widzenia.
No widzicie Państwo, jak to wszystko jest. Z zagranicy muszę robić porządek w Polsce. Ale cóż, walka o Polskę jest trudna, mozolna, ale warto. Nie pozwolę na rozlew krwi Polaków i żeby tak niszczono polskość. Po prostu trzeba walczyć. Trzeba pokazać tej partyjnej nomenklaturze, gdzie raki zimują. A raki zimują na pewno w Tucznie, w trzcinach, w cegłach, pomiędzy kamieniami. Tak czy inaczej mówił do Państwa Artur Głowacki. Być może to trochę zabrzmiało humorystycznie, ale możecie się do mnie zwrócić w każdej chwili pod telefon sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki, bądź o, za dwa tygodnie będzie czynny ten drugi numer, który widzicie, bo sekretariat był remontowany. Sekretariat mieści się teraz koło Frankfurtu nad Menem, czyli plus czterdzieści osiem pięćset szesnaście siedem trzy ósemki siedemdziesiąt jeden, albo na adres mailowy możecie do mnie pisać zapytania i one będą upubliczniane na stronie artur prezydent kropka p l w odpowiedniej zakładce. Też informuję Państwa, że już prowadzę wstępną kampanię wyłącznie informacyjną dotyczącą tego, że będę startować w odpowiednim roku, czyli to normalnie przypada dwa tysiące dwudziesty piąty na prezydenta Polski. I ta strona Artur Myślnik Głowacki jako strona personalna jest stroną jednocześnie informującą o tym, że takie działania będę podejmować, dlatego rozwiązuję teraz takie drobniejsze, trudniejsze i łatwiejsze sprawy, żeby pokazać Wam, naświetlić, Jak to jest w Polsce, a nie jest w Polsce dobrze i sami o tym wiecie. Jeszcze raz powtórzę tylko, że rok temu, w dwa tysiące dwudziestym w Warszawie na Jerozolimskich Alejach kupiłem chleb za złoty sześćdziesiąt, sześćset gramowy chleb z piekarni automatycznej, nie tam od powiedzmy piekarza, bo zawsze jest troszeczkę droższy, ale z automatu, że tak powiem, w markecie złoty sześćdziesiąt. W tym roku, w tamtym tygodniu mamy kwiecień. Kupiłem chleb w Tucznie za trzy osiemdziesiąt pięć. A co ja powiedziałem w dziewiętnastym roku w telewizji w Realu? Że będzie tak potężna fala kryzysu ekonomicznego, tak wielki dołek, że się nie pozbieramy. I mamy to? No mamy, widzicie. Mamy i żniwo partyjne właśnie zbieramy w swoich portfelach. Pandemia, cuda niewidy, ZUSy splajtowane, nie ma na ratowanie życia, ale na szczepionki z Izraela jest. Także mówię precz z takimi partiami politycznymi, którzy, które niszczą Polaków i niszczą rozwój Polski. Precz, mówi Artur Głowacki i każdego dnia proszę, wstając, mówić precz z partiami politycznymi. Idzie moda na bezpartyjność i twoją szansą na rozwój w działalności gospodarczej w Polsce jest to, żeby położyć partie polityczne na łopatki. Precz z partiami politycznymi i będziemy sami sobie opłacać ubezpieczenia, bo my decydujemy o naszych pieniądzach i gdzie chcemy być ubezpieczeni. I to proszę wziąć za przesłanie, że walczymy cały czas o wolną Polskę. Dziękuję. Jeżeli chcecie coś o mnie wiedzieć więcej, wpiszcie wyłącznie w internet Artur Głowacki. Wyskoczy Wam to samo zdjęcie, co macie na wizytówce. Dziękuję, moi kochani patrioci polscy. Do zobaczenia w Polsce.